Każdy z nas pewnie doświadczył takiej prawidłowości, że te najlepsze pomysły przychodzą nam do głowy wówczas, kiedy się ich najmniej spodziewamy. Czy to pod prysznicem, czy podczas jazdy samochodem, na spacerze. I to moim zdaniem nie jest przypadek, bo kiedy my przestajemy intensywnie myśleć, dajemy taką przestrzeń tej naturalnej inteligencji życia, żeby nam podpowiadała, żeby nam pod, podrzucała te najlepsze pomysły. Można by to porównać do łowienia ryb. Im bardziej się staramy, poruszamy wędką, spławikiem, coś tam ciągle zmieniamy, tym bardziej te ryby płoszymy. A kiedy spokojnie siedzimy z wędką, ryby praktycznie same przypływają. Paradoksalnie, to jest tak, że największa mądrość pojawia się do naszej dyspozycji właśnie wtedy, kiedy przestajemy jej tak zawzięcie szukać.